Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Dzisiaj kilka zagrań scalpingowych. Postaram się w najbliższym czasie zamieszczać częściej nagrania wideo z sesji. Mam nadzieję, że tym razem mi się to uda. Na początek zagranie na C P R X. Mieliśmy tutaj ładny ruch wzrostowy w pierwszej części sesji. No i tutaj oczekiwałem na odwrócenie. Krótka pozycja z ceny trzy trzydzieści. Ustawiłem się na wyjście po cenie trzy dwadzieścia trzy, oczekując na szybki market w dół. No i zlecenie zostało zrealizowane po cenie trzy dwadzieścia trzy. Kolejne zagranie również na spółce C P R X. Oczekuję ze zleceniem długim po cenie trzy jedenaście. Szybki market w dół, zlecenie zostało wypełnione. No i ustawiłem się od razu tutaj na wyjście po cenie trzy siedemnaście. I realizacja zlecenia po cenie trzy siedemnaście. Kolejne zagranie na spółce S G O C. Ładne tutaj ofery się wyrysowały pomiędzy trzy osiemnaście a trzy dwadzieścia dwa. Postanowiłem otworzyć krótką pozycję po cenie trzy szesnaście. No i również tutaj gram pod powtarzalność. Planuję wyjść z pozycji po cenie trzy zero osiem, oczekując na mocniejszy market w dół. I realizacja zlecenia po trzy zero osiem.
I ostatnie zagranie w dniu dzisiejszym, spółka I S N S. W godzinach po, trzydzieści minut wcześniej widziałem podobny ruch, czyli też taka świeczka w górę, po której nastąpiło cofnięcie. No i tutaj podobne zagranie, otwarcie krótkiej pozycji z ceny trzy osiemdziesiąt trzy. No i czekam na zejście kursu poniżej trzy siedemdziesiąt siedem. Tam również oczekując na zamknięcie pozycji. Ładnie tutaj pojawi się sprzedający pomiędzy ceną trzy osiemdziesiąt trzy a trzy osiemdziesiąt sześć. No i market w dół, pozycja zamknięta po cenie trzy siedemdziesiąt siedem. I tutaj kilka transakcji o małej wielkości, nieco ponad dwieście pięćdziesiąt dolarów zysku.